Siemano, dzisiaj opowiemy Wam o chwytotablicy. Hmm? Marcin Bończa-Tomaszewski.
Może Kuba, ty na początek powiedz, jak zaczynaliśmy, to mało trenowałeś na tablicy. Ja nawet nie pamiętam, czy w ogóle trenowałeś. W sensie...
E, w ogóle nie, w ogóle nie trenowałem, no, tylko kampus.
Hmm? To obrazuje fajną rzecz, która jest w wspinaniu. Są ludzie, którzy poprzez samo wspinanie i odrobinę jakiegoś treningu są w stanie złapać siłę palców i bardzo, bardzo na, powiedzmy, przyzwoitym poziomie, nie dotykając tablicy.
No,
Nie? Ale są i osoby, które tego z wielu różnych powodów genetycznych, chwytania chwytu nieodpowiednio, nie wyrobią z tego. Ja należę do takich osób, które dopiero jak zaczęły trenować regularnie w tablicy, mogły wskoczyć na wyższy poziom. Kuba też, na wyższy, ale bez tablicy i tak miałeś ok poziom.
takie minimum to dwuletni staż wspinaczkowy, żeby zacząć trening na chwytotablicy, ale to wszystko bierze pod uwagę, że ktoś regularnie dwa lub trzy razy w tygodniu się wspina i chce dorzucić sobie jeszcze chwytotablicę, tak?
Okej. Okej.
Wtedy to jest za dużo, za dużo obciążenia na...
Okay. Za duża objętość. To ja właśnie wyjęliśmy to z ust, bo pierwszy błąd jest za duża objętość.
Tak.
Że każdy dorzuca sobie do wspinania tysiące rzeczy.
Teraz mamy trochę inną sytuację, dlatego, e, dlatego można tą chwytotablicę robić e, trochę wcześniej według mnie, tylko e, pamiętając o tych wszystkich marginesach bezpieczeństwa.
Tak, no i...
Lightowe ćwiczenia, podciągnięcie na chwytotablicy, podciągnięcie z odciążeniem, zwisy z odciążeniem nawet.
Mhm.
Tu na filmie widać, jak Marcin z dużą, dużą kontrolą łapie sobie różne chwyty. To jest jego jakaś e, nauczona rozgrzewka, ma, ma szereg różnych chwytów, które łapie i w ten sposób się dobrze do, dogrzewa. Ważne, żeby się rozgrzać przed chwytotablicą jak najlepiej tylko możecie.
Mhm. Ja na tej rozgrzewce już, yy, zależy, rozgrzewka też zależy od jakich warunków macie w domu, bo ja już miałem stosunkowo ciepłe dłonie, zanim zacząłem zwisać.
Lub
Bo jak masz zimne dłonie, to musisz jakieś e, zrobić ćwiczenie, ściskanie dłoni, prawda, czy mobilną szóstkę, coś, żeby poczuć ciepło w dłoniach.
na przykład można zrobić mobilną szóstkę, tak?
A ponieważ tak.
Tak, to nie, nie musi być stricte jakiś specyficzny trening czy specyficzna rozgrzewka na palce. Wystarczy zrobić kilka ogólnorozwojowych ćwiczeń, temperatura ciała się podniesie, jesteście już bardziej gotowi niż wcześniej na, na, na chwytotablicę. Trzeba zwracać uwagę na to, żeby wszystkie ćwiczenia robić na sześćdziesiąt do siedemdziesiąt procent, tak? Czyli kategorycznie nie możecie spaść z chwytotablicy, wręcz więcej, musicie mieć, czuć spory zapas, jak wisicie. Jeśli, jeśli jesteście w stanie e, wisieć na jakimś chwycie, to musicie czuć, że będziecie wisieć na nim jeszcze z trzy cztery sekundy, tak?
Czyli nie idziemy na rekord.
Nie idziemy na rekord.
Taka...
I poka- pokażemy Wam dzisiaj e, bardzo fajną metodę treningową, która się nazywa kolekcjoner. Tak?
Tak, która się nazywa kolekcjoner. Generalnie wykorzystujemy trzy metody treningowe. Kolekcjoner, niech stanie się klama, serie łączone. Kolekcjoner jest takim pierwszym treningiem, od którego zaczynamy, jeśli dawno nie trenowaliśmy na tablicy lub jesteśmy początkujący, ale to też nie jest tylko trening dla początkujących, ponieważ ty go też wykorzystujesz.
Tak, ale z tych wszystkich trzech opcji to się najbardziej nadaje na taki bezpieczny i milusi start z chwytotablicą. Polega to na tym, że musicie po prostu uzbierać trzydzieści, czterdzieści albo sześćdziesiąt sekund.
My zaczynamy od sześćdziesięciu sekund na start.
I też sześćdziesiąt tutaj widzicie na filmiku.
Tak. Opowiedz może, jak zachowujesz margines intensywności na każdej z tych serii, który jest kluczowy do progresu i braku kontuzji.
Tak. Ja robię to ćwiczenie na listwach ośmiomilimetrowych, na których mój rekord to powiedzmy coś koło dwudziestu sekund. No i jak widzicie, wiszę coś koło dziesięciu, dwunastu. Przerwy ustalacie sobie sami. Tak więc możecie wisieć pięć sekund, piętnaście odpocząć, później znowu pięć, możecie później minutę odpoczywać. Ważne jest to, w jakim czasie zrobicie ten trening. Czyli jeśli ja zdążę uzbierać sześćdziesiąt sekund, powiedzmy cztery minuty, no to to jest mój rezultat. Być może za pięć treningów będzie to krótszy czas i o to chodzi, ale bez, bez żadnej napinki robicie sobie ten trening, robi, pamiętacie o zapasach, żeby zawsze mieć zapas na chwycie. Jeśli wiszę dziesięć sekund, jeśli mój maks na jakimś chwycie jest dziesięć sekund, to staram się nie wisieć więcej niż siedem osiem.
Czyli margines intensywności są trzy sekundy po prostu. W tym wypadku.
Tak. Im ktoś mniej trenował na chwytotablicy, tym ten margines musi być większy.
Tak, więc mamy...
Nawet, nawet pięćdziesiąt procent, jeśli ktoś wraca do wspinania po kontuzji, tak? I takie rehabilitacyjne zwisy na chwytotablicy.
Mhm. Tutaj takie dwie uwagi, bo Kuba jakby ma dobre wyczucie ciała swojego, nie miał kontuzji palców od nie pamiętam kiedy, więc on może sobie pozwolić na te krótsze resty. Jeżeli ktoś zaczyna, to po rozgrzewce nie krócej niż dwie minuty, najlepiej trzy. Spokojnie lepiej zacząć od dłuższych restów, a później jak nabierzecie pewności, skracać je. To jest, te trzyminutowe resty zapewniają nas, że nie będziemy mieć kontuzji i będziemy mogli na wyższym poziomie robić następne serie, uzbierać te sześćdziesiąt sekund.
Dobra, jak dobrać chwyt do tego kolekcjonera?
Mhm.
Chwyt, na chwycie nie powinniśmy wisieć dłużej niż dwadzieścia sekund, pomiędzy piętnaście a dwadzieścia i nie krócej niż pięć dla osób zaawansowanych, a dla początkujących dziesięć.
Super. Cześć. Dobra, dzięki. Mamy nadzieję, że film...
Czekaj.
Co?
No ale to czekaj tak pozytywnie do nich. No.
Dzięki! Mamy nadzieję, że filmiki się podobają. My będziemy się starać zrobić ich trochę jeszcze więcej.
Jesteśmy pewni, że jesteście w stanie nie tylko utrzymać formę w domu, ale ją budować w aspektach, które sobie przedtem nie wyobrażaliście i potem pozytywnie wrócić na ścianę i w skały.
Możecie śmiało dać znać, e, o czym chcielibyście zobaczyć filmik od nas, a my postaramy się to zrealizować.
Tak, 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 super.
Dzięki.
Hej.